Na poprzednim nagraniu opowiedziałem Państwu, czym jest EBITDA, w jaki sposób ją definiować, w jaki sposób w uproszczonej wersji sobie ją obliczyć, mając przed sobą rachunek zysków i strat przedsiębiorstwa. Zasygnalizowałem też, że do czego służy nam EBITDA. I tak naprawdę EBITDA w podstawowym zakresie służy temu, żeby porównać, czy też sprawdzić, na ile dane przedsiębiorstwo w efektywny sposób generuje przepływ gotówki. Dzisiaj opowiem o tym, w jaki sposób EBITDA wykorzystuje się w fuzjach i przejęciach. Rozwinę trochę ten wątek. Nazywam się Tomasz Jakowiecki, jestem założycielem firmy doradczej Red Herring, w której pomagamy przedsiębiorcom w dobrej sprzedaży ich biznesu. Zajmujemy się czymś, co się nazywa doradztwo transakcyjne. Opowiedziałem Państwu o tym, co to jest EBITDA. EBITDA to jest taki podstawowy parametr mierzenia efektywności działania przedsiębiorstwa i który pokazuje w bardzo uproszczony sposób, jak duży strumień pieniądza dane przedsiębiorstwo jest w stanie wygenerować. Oczywiście nie należy patrzeć na EBITDA w oderwaniu od innych parametrów finansowych, ale też takich ogólnobiznesowych danej spółki, danej firmy, no bo to jeśli spojrzymy tylko na EBITDA, to naprawdę może być bardzo mylące. I przyjęło się, że w takim rynku finansowym, fuzji i przejęć, ale też na rynku giełdowym wykorzystuje się EBITDA do tego, żeby zobaczyć tak naprawdę, czy dana firma jest droga czy tania, albo żeby na przykład zobaczyć, czy jeśli spotykają się dwie strony transakcji, kupujący i sprzedający, to czy jeśli weźmiemy EBITDA jako pewnego rodzaju wspólny mianownik, to czy kupujący ze sprzedającym są w stanie się porozumieć. Jak to się odbywa? To odbywa się w taki sposób, że być może zdarzyło się, że natknęliście się Państwo na takie sformułowanie jak mnożnik, z angielskiego multiple. Okazuje się, że bardzo wytrenowani, doświadczeni kupujący i bardzo doświadczeni, wytrenowani sprzedający, jeśli spotykają się ze sobą i oni często są, mocno są obecni na rynku fuzji i przejęć i często są w takich rozmowach i w negocjacjach, to oni zaczynają skracać sobie sposób dojścia do ceny i trochę abstrahując od swoich motywów takich biznesowych, dlaczego jedna strona chce sprzedać firmę, dlaczego druga strona chce kupić daną firmę, zaczynają się posługiwać mnożnikiem EBITDA jako parametrem cenowym. I może się zdarzyć, że na przykład taki bardzo doświadczony kupujący, na przykład fundusz private equity, powie: my jesteśmy gotowi zapłacić za twoją firmę między 4 a 5 razy EBITDA.
To oznacza nic innego, że jeśli Państwo weźmiecie swój parametr swojego przedsiębiorstwa, parametr EBITDA, to otrzymacie na koniec dnia od takiego funduszu 4-5-krotność tej EBITDA rocznej. Ale uwaga, zwykle jeśli ktoś mówi o mnożniku EBITDA jako podstawie ustalania ceny czy podstawie liczenia ceny, to zwykle będzie chciał tę cenę skorygować w dół o bieżące zadłużenie wobec instytucji finansowej, ale również skorygować ją w górę o zasoby gotówki, które na dzień zawarcia transakcji będą widniały w bilansie. Tak więc doświadczone strony są w stanie używać tak zwanego mnożnika EBITDA, są w stanie dosyć szybko dogadać się co do ceny, czy jest w ogóle o czym rozmowa, czy obydwie strony transakcji mają interes w tym, żeby do takiej transakcji dochodziło. Jeśli jedna ze stron myśli o tym, że weźmie ośmiokrotność EBITDA, a druga ze stron mówi, słuchaj, nie zapłacę Ci więcej niż 4-5 razy EBITDA, bo dla mnie okres zwrotu z takiej inwestycji jest ważniejszy niż jakiekolwiek motywy biznesowe, które mogę mieć, to najprawdopodobniej do takiej transakcji nie dojdzie, bo różnica między 4 a 8 to jest 2 razy i tutaj ta przestrzeń nominalna do pokonania przez obydwie strony może być po prostu zbyt duża. I taka sytuacja jest w porządku, to jest fair, o ile rozmawiają ze sobą dwie doświadczone strony, czyli sprzedający i kupujący są równo doświadczeni i zaczynają sobie w ten sposób skracać rozmowę. Sytuacja jest zupełnie inna, kiedy zgłasza się do Państwa kupujący, który jest doświadczony, który potrafi posługiwać się tymi mnożnikami, wie, co to jest EBITDA, ale wie też, co to jest uśredniona EBITDA, wie też, co to jest EBITDA z ostatnich 12 miesięcy, wie też, co to jest normalizacja EBITDA. O tym nagram oddzielny film, o co tutaj chodzi. Kiedy spotka się z takim przedsiębiorcą, który nigdy takiej transakcji nie dokonywał, i ten przedsiębiorca jedyne, co słyszy na dzień dzisiejszy, to jest: zapłacę Ci x-krotność EBITDA. I może się okazać, że to, co powiedział kupujący, że zapłacę Ci 4 czy 5 czy nawet 8-krotność EBITDA, znaczyło zupełnie coś innego niż to, co odebrał sprzedający, słysząc zapłacę Ci 4, 5 czy nawet 8-krotność EBITDA. Po prostu jest tak, że EBITDA dla obydwu stron może oznaczać co innego. Może też się okazać, że to, co my myśleliśmy, że jest EBITDA jako sprzedający, to wcale dla kupującego nie jest tym samym. Może się też okazać, że kupujący specjalnie użył wysokiego mnożnika i sformułowania EBITDA, ale tak naprawdę chce wykorzystać na przykład inną EBITDA z innego roku niż nam się wydaje. Załóżmy, że nasza firma bardzo szybko rośnie. W zeszłym roku mieliśmy 5 milionów EBITDA, a w tym roku spodziewamy się 8 milionów EBITDA i kupujący powiedział: zapłacę Ci pięciokrotność Twojej EBITDA. My już widzimy 40 milionów, natomiast kupujący mógł mieć na myśli EBITDA z ostatniego zamkniętego roku i tu oczywiście znowu jest różnica nominalna na tyle duża, że pewnie ciężko nam się będzie porozumieć. Tak więc jeśli jesteśmy niedoświadczeni, jeśli sprzedajemy firmę po raz pierwszy, jeśli mamy po drugiej stronie doświadczonego zawodnika kupującego jako fundusz private equity lub seryjnego kupującego, duży podmiot, dużą korporację, to jeśli zaczniemy się posługiwać mnożnikiem EBITDA i EBITDą, to możemy dojść do bardzo złych rezultatów. Może się okazać, że straciliśmy mnóstwo czasu, że straciliśmy fokus na biznesie, a tak naprawdę rozmawialiśmy o zupełnie innych parametrach. Więc mnożniki są dla naprawdę doświadczonych graczy. Jeśli rozmawiamy o mnożnikach, to musimy też porozmawiać o formule cash free, debt free, co się zalicza do długu, co się zalicza do gotówki. O tym nagrałem lub nagram oddzielny film. Mam nadzieję, że dzisiejszą wiedzą Państwa nie przytłoczyłem. Pamiętajmy tylko o jednym. EBITDA jest ciekawym parametrem, żeby porównać dwa przedsiębiorstwa, ale jeśli nie będziemy patrzyli na inne elementy, to będzie nam bardzo ciężko zinterpretować. Jeśli zaczniemy używać EBITDA, której nie wiemy, w jaki sposób obydwie strony ją definiują, zaczniemy się przerzucać, posługiwać mnożnikami i w ten sposób ustalać cenę transakcyjną, cenę za nasze przedsiębiorstwo, to jeśli nie pomyślimy o tych wszystkich różnych innych elementach, które być może są na stole, być może są w głowie kupującego, o których my nie wiemy, to możemy skończyć nie w tym miejscu, w którym byśmy chcieli, choćby w negocjacjach. Może się okazać, że to będzie za pół roku i straciliście Państwo pół roku fokusu na biznesie, skupienia na bieżących parametrach, myśląc o tym, że taka transakcja jest w Państwa zasięgu. Oczywiście zawsze tutaj zachęcam do tego, żeby jednak w tak ważnych transakcjach jak sprzedaż dorobku swojego życia oczywiście korzystać z doradcy transakcyjnego, ze wsparcia z zewnątrz, z osób, z doświadczenia osób, które po prostu takie transakcje już mają na koncie. Jeśli podobało się Państwu dzisiejsze nagranie, to oczywiście zapraszam po więcej na nasz kanał na YouTube Red Herring Masterclass. Zapraszam też na naszą stronę internetową redherring.pl do działu blog, gdzie dzielimy się wiedzą na temat fuzji i przejęć. Dziękuję Państwu bardzo.